Witam, w dzisiejszym odcinku przedstawię wam ranking top 10 najgłupszych śmierci. Obecnie istnieją trzy główne przyczyny śmierci: zatrzymanie akcji serca, nieodwracalne ustanie funkcji mózgu i odłączenie od internetu. Jednak niektórym osobom udaje się umrzeć w tak głupi sposób, że wymyślono nawet wirtualną nagrodę Darwina. Jest przyznawana za głupią śmierć, w wyniku której pula genów całej ludzkości pozbyła się wyjątkowo złej jakości genów. Ranking głupich śmierci otwiera były oficer sił powietrznych USA. Ukradł on silnik rakietowy, zamontował w swoim samochodzie i uruchomił. Auto rozpędziło się do około 420 km na godzinę, a potem eksplodowało. Z samochodu została zwęglona karoseria, a z wynalazcy kawałeczki kości. Miejsce drugie. W 1988 roku doświadczony spadochroniarz Ivan Maguire postanowił nakręcić swój skok z wysokości 3000 metrów. I rzeczywiście mężczyzna wziął ze sobą kamerę, ale zapomniał zabrać spadochronu i się rozbił. Miejsce trzecie. Zaciekły awanturnik Michael Toyle z Anglii bardzo chciał udowodnić swojemu koledze, że spirytus mineralny się pali. Na potwierdzenie swojego punktu widzenia oblał się rozpuszczalnikiem i podpalił. Lekarzom nie udało się go uratować. Miejsce czwarte. W 1999 roku żona angielskiego rolnika Betty Stubbs przyjechała nakarmić owce łazikiem z przyczepą pełną siana. Jednak stado głodnych owiec z takim impetem rzuciło się na jedzenie, że zepchnęło łazik z urwiska, a Betty zginęła. Każdy wie, że palenie i alkohol są źródłem długiej i bolesnej śmierci. Dlatego są tacy, którzy wolą umrzeć głupio, ale szybko, z powodu innego nałogu – gier komputerowych. Miejsce piąte. Chłopak z Korei Południowej tak bardzo wciągnął się w grę StarCraft, że przesiedział w kafejce internetowej 50 godzin z rzędu, zapominając nawet o jedzeniu i piciu. W rezultacie zmarł wskutek zatrzymania akcji serca spowodowanego wyczerpaniem organizmu. Miejsce szóste. Bracia Langley i Homer Collier przez wiele lat zbierali w swoim mieszkaniu śmieci. Z czasem nazbierali około 180 ton rupieci. W końcu jeden ze stosów śmieci runął i zgniótł Langleya na śmierć, a Homer, który w tym czasie był chory i nie mógł wstać z łóżka, pozbawiony pomocy brata, zmarł z głodu. Miejsce siódme. W wietnamskim mieście Ho Chi Minh tłum ludzi zebrał się na moście i obserwował, jak młoda dziewczyna próbuje popełnić samobójstwo. Most nie wytrzymał takiej ilości ludzi i się zawalił. W rezultacie spośród gapiów zginęło 9 osób, a samobójczyni przeżyła. Miejsce ósme. Weteran sportów olimpijskich Gerard O'Mell 6 razy wspinał się na Mount Everest. Zmarł jednak w domu, kiedy wykręcał żarówkę i spadł z niewysokiej drabinki.
Miejsce dziewiąte. Kłusownik chciał trochę połowić, więc wrzucił do wody kabel elektryczny pod napięciem. Na powierzchnię wypłynęła zabita przez prąd ryba. Rybak wszedł do rzeki, żeby zabrać swoją zdobycz, ale zapomniał odłączyć zasilanie i podzielił los ryby. Miejsce dziesiąte. Po irańskim niebie leciał orzeł i trzymał w szponach swoją zdobycz – kobrę. Jednak nie udało mu się jej utrzymać i wąż spadł wprost na samochód, w którym spokojnie jechało sobie dwóch Irańczyków. W rezultacie obaj zmarli w wyniku śmiertelnych ukąszeń rozwścieczonej kobry. A tak w ogóle, śmierć stanowi nieodłączną część życia. Dlatego każdy z nas musi umrzeć co najmniej raz. A ty, jakie znasz przypadki głupich śmierci? Napiszcie w komentarzach, czy podobał się wam dzisiejszy materiał. Nie zapomnijcie o zostawieniu lajka i subskrypcji na naszym kanale, o ile tego jeszcze nie zrobiliście. Cześć!